Funkcja tangens wygląda w ten sposób. Te szare pionowe yy, proste to są asymptoty. Do tych asymptot wykres tangensa się zbliża. Im dalej na dół, tym bliżej tej asymptoty, ale nie ma prawa dotknąć wykres tej asymptoty. Bo na tym polega asymptota. To jest po prostu prosta, do której wykres się zbliża, ale nigdy jej nie dotknie. No i tak samo, im wyżej, tym bliżej, ale nie dotknie tej asymptoty. No i dlatego, dlatego dziedzina y, tangensa to jest zbiór liczb rzeczywistych, wszystkich liczb rzeczywistych oprócz y, liczb, w miejscu których ten wykres, te asymptoty przecinają oś x, czyli te asymptoty są dla pi drugich, dla jeden i jedna druga pi, dla dwa i jedna druga pi. Widać, że co pi jest asymptota. Dlatego dziedziną to jest zbiór liczb rzeczywistych z wyłączeniem pi drugich, czyli tego, plus kpi, czyli plus liczb pi o pi dalej. Kpi dlatego, ponieważ pi jest okresem podstawowym funkcji tangens, ponieważ cała funkcja tangens jest funkcją okresową. Jest okresową, ponieważ da się podzielić na nieskończenie wiele takich samych części, identycznych części. I długość najmniejszej takiej części to jest właśnie okres podstawowy funkcji okresowej, czyli tutaj widać, że okresem podstawowym funkcji tangens jest długość tej części to jest pi. Dlatego okres podstawowy jest pi, funkcja jest okresowa i dlatego co pi ma miejsce, jest, jest asymptota, dlatego napisaliśmy tu pi drugich plus kp. Za pomocą tego wzoru, gdzie k jest dowolną liczbą całkowitą, całkowitą yy, określiliśmy wszystkie, yy, wszystkie liczby, gdzie przebiega asymptota i gdzie nie ma wykresu, gdzie nie ma wartości yy, tangensa. Dla, który, dla tych liczb yy, tangens nie ma wartości, czyli trzeba było wyrzucić te liczby z dziedziny. Zbiór wartości. No widać, że po prostu ten wykres się ciągnie tutaj do plus nieskończoności, tutaj do minus nieskończoności, czyli jest okreś, yy, czyli yy, każda wartość, każdej wartości można przyporządkować jakiś x. Dlatego zbiór wartości yy, to jest zbiór wszystkich liczb rzeczywistych. Yy, miejsca zerowe. Widać, że yy, miejsca zerowe, miejsce zerowe jest w zerze, jest pi, jest dwa pi, no można się domyślać trzy pi, cztery pi, czyli ogólnie miejsce zerowe można yy, zapisać za pomocą wzoru kpi, gdzie k jest dowolną liczbą całkowitą, bo trzeba pamiętać, że miejsca zerowe też są po lewej stronie, minus pi, minus dwa pi, minus trzy pi, czyli k jest dowolną liczbą całkowitą.
Monotoniczność. Funkcja jest przedziałami monotoniczna, ponieważ nie można o funkcji tangens powiedzieć, że ona jest rosnąca. No bo tutaj rośnie, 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 ale popatrz, tutaj jest skok na dół i znowu rośnie. Skok na dół i znowu rośnie. I przez ten skok na dół yy, nie można powiedzieć, że funkcja jest cała rosnąca. Jest przedziałami, jest przedziałami monotoniczna, czyli przedziałami rosnąca. No i wystarczy podać jeden taki przedział. Tutaj jest od minus pi drugich, czyli odtąd, do pi drugich. Tutaj do pi drugich, czyli dotąd. Czyli ten, dlatego, dla tej części, czyli dla przedziału od minus pi drugich do pi drugich, z wyłączeniem oczywiście minus pi drugich i pi drugich, te wyłączenie jest za pomocą tych okrągłych nawiasów, w tym przedziale funkcja jest rosnąca. No ale nie tylko z, tego, z tej części składa się funkcja tangens. O pi dalej znowu mamy tą samą część, ponieważ okres podstawowy jest pi. Dlatego do tych wartości po prostu dodajesz k pi, k pi, gdzie k jest dowolną liczbą całkowitą i w ten sposób masz podany wzór na wszystkie te przedziały, dla których funkcja mm, tangens jest określona, jest rosnąca. Funkcja e, tangens nie jest różnowartościowa. Co to znaczy, że jest różnowartościowa, to można, możesz poczytać sobie tutaj. A nie jest różnowartościowa z tego prostego powodu, no, że powiedzmy dla, yy, dla zera i dla pi wartość funkcji wynosi zero. Czyli już znalazłem dwie liczby na osi x, dla których wartość jest taka sama. No i tyle. Więc nie można powiedzieć o niej, że jest różnowartościowa, kiedy ja już podałem przykład dwóch liczb, który, którym jest przyporządkowana ta sama wartość. Czyli funkcja tangens jest, nie jest różnowartościowa. Funkcja tangens jest nieparzysta. Co to jest znaczy, że jest nieparzysta, możesz poczytać sobie tutaj. A w, prakty w praktyce to znaczy, że ona jest symetryczna względem początku układu współrzędnych. No i widać, że jeśli tutaj jest ta część, to tutaj jest ta część. Znaczy, że jest symetryczna względem początku układu współrzędnych. No i stąd jest nieparzysta. Więcej do poczytania i posłuchania tutaj. I to tyle było, jeśli chodzi o wykres i własności funkcji tangens.